Witajcie. Dzisiaj trochę ciszej, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Um. <clears throat> No i dobra, tutaj sobie cały czas gramy. Um, jak tam ostatnio mieliśmy... Aha, tutaj jest jeszcze niskie morale. Tutaj się podda w sześć miesięcy. Tutaj też w porządku. Eee, I dobra. E, tutaj wycofuję oddział, bo zaczyna być jakby tracić jednostki. Dobra. Dobra, tutaj Paniewski musi pomóc. O! A tutaj musi, musi pomóc jazda. Dla pewności. Dość dużo tych buntów. Hmm, jakiś kryzys władzy. Pewnie się rozpadnie to państwo teraz. No ale skorzystamy ile się da. Ogólnie zauważyłem coś takiego. Dobra, tutaj jest wszystko w porządku. O, nawet Turyngia nam poszła, przyszła z pomocą. Dobra, rycerstwo do Zaporoża. Oni trzynasty sierpień to nie, to my tak szybko chyba nie dojdziemy. Niestety, a Lacki piętnasty sierpień. Lacki by doszedł z tym drugim pułkiem, ale on tam nie może. Dobra. To, że Turyngia podbija, to jest nawet w sumie dobrze. Hmm. Oho, zaraz będziemy mieli pięciu, pięciu urzędników. Trochę pieniędzy nam będzie potrzeba, ale to da się załatwić. Ogólnie zauważyłem, że mam coraz mniej kolonistów, czyli liczba kolonistów za morskiego sąsiada chyba zależy od tego, z iloma prowincjami się graniczy. To też chyba jednak będę po kolei te prowincje ogarniał, po to, żeby później mieć więcej kolonistów, na przykład teraz Czersoń, Zaporoże, Charków i dopiero później ewentualnie na boki.
E, początkowo plan był inny. Ojejku. Strasznie wykończyli e, Kurzowieckiego. Tam nie wiadomo, co się czai. Dobra, to Kurzowiecki niech się cofnie. Mm, a wraz z nim te pułki zbrojnych po trzysta. Bach, bach. A i ten pięćset. Niech będzie. Mm, dobra, to powinno wystarczyć. Dobra, zobaczymy. Jest oblężenie Aachen. Wyłom w murach. O, teraz powinno się udać. Zobaczymy. A ile mają pieniędzy? Pieniądze by mi się przydały, ale mają mało. I tutaj propozycję przyjmą, a tego nie przyjmą. No, kolejne państwo do rozszerzenia strefy wpływów i tak dalej by się akurat przydało. Dobra, może to tu już ogarniemy. Pewnie niewiele brakuje. No jejku, nie panujemy nad oblężeniem. Mam nadzieję, że nie wpadną do głowy na to, żeby poligony, Wrocław. No, na razie chcemy mieć pieniądze, więc e, chyba spróbujemy ulepszyć. A, aha, tylko to mi będzie... Ale to nic, to i tak teraz raz, dwa, trzy. I teraz jeszcze nie ulepszymy. O, ulepszymy tam za jakieś dwa lata, czy coś koło tego. A jak będzie sto procent? Ale już będziemy mieli spożytkowanych e, urzędników. Aha, mamy trzech dyplomatów. Hmm, kurde, denerwuje mnie to, no ale dobra. A, pozwól na przemarsz wojsk. Dobra. Okej. Tutaj będzie się oddział odradzał. Dużo, szesnaście pułków.
Dobra, to może ten oddział tutaj przesuniemy. Albo nie, ten oddział tutaj. A, tu, a tam wyślemy ze dwa oddziały, ze dwa pułki jazdy. Nie, ze trzy, bo tutaj zaraz się zwiększy i będzie problem. Dobra. A zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Na razie niespecjalnie będziemy atakować gdzieś dalej, bo chciałbym odrodzić trochę tą naszą armię, no i unikać zużycia wojennego. Oho. Tutaj już Igor Paniewski, że tak to ujmę, powiedział, co wiedział. Hmm, dobra, może te trzy pułki. Jeden pułk jazdy. Hmm. I tutaj. Jeszcze. Dobra. Hmm. To, no to wszystkich zbrojnych. Jeden pułk jazdy. I to już wyślemy chyba, chyba do Połtawy, bo tutaj zaraz będą te pułki zbyt liczne. Tutaj jest wszystko dobrze. Uuu. A, to przekroczenie strefy wpływów. Sojusz? Dziwne. Któż to jest taki waleczny? Hmm. Dziwne te krainy. Dobra, zaproponuj wasalizację. To nas bardziej interesuje. Świetnie. O, tu Litwa prowadzi oblężenie, to trochę zaskakujące. Aha, i tutaj mamy... O, troszkę wzrasta. Hmm.
I tutaj już jest zastanowienie, czy my wytrzymamy na tyle długo. Myślę, że wytrzymamy. I myślę, że warto w tej sytuacji, skoro no, Złota Orda się jakby rozpada, a teraz drugiego kolonistę tutaj ulokować na Krymie. Dobra. Ekstra. Zażądaj daniny. Uwolnimy Aachen, zwasalizujemy i poprosimy o dwadzieścia pięć dukatów. I jeszcze mogliby z jeden ten. Dobra. Ekstra. Eee, I do ochrony kolonii. Znowu to jeden łuk porządkowy musi mi zostać. O proszę. Ale chyba nawet nie ma sensu. Ile pieniędzy? Bardzo mało. Aha, nie, zaraz. Najpierw oni muszą przyjąć propozycję. Fajnie. A właśnie, miałem się zająć tym, żeby więcej elektorów mnie wspierało.